Serce cieszy, że ludzie zamiast siedzieć przed telewizorem głupio siedzą i grają, rozwijają umysł, rozwijają szybkość reakcji. No tu akurat więcej kibiców niż graczy, ale rozumiem, że są, są to ludzie, którzy normalnie grają, prawda? Więc sporty umysłowe są tak samo ważne jak fizyczne. No, no, oczywiście człowiek najpierw sobie pobiega trochę, a potem sobie posiedzi, ale na przykład są ludzie, którzy są inwalidami na, na wózkach. No i wtedy dla nich to jest, to jest sport dla nich wspaniały. Coraz więcej rzeczy jest na joystick, niedługo i samochody będą, będą, będą na, na joystick. Więc ludzie, ludzie, ludzie się uczą. Ja na przykład zauważyłem rzecz ciekawą, że istnieje silna korelacja między rozwojem gier a poziomem prowadzenia samochodów. Jest coraz mniej śmiertelnych wypadków drogowych, co jest przyczyną, przyczyn, tego przyczyną jest to, że ludzie się uczą, re, wywierają refleks, prawda, na, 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 na tych grach. To jest istotne. A poza tym sam jestem graczem, ja, jak, znaczy ja nie, nie grywam w te gry. Jak, ostatnią grą tego typu, jaką grałem, to był Jet Set Willy na Z X Spectrum, ale znaczy grałem na tego, tam co grałem, no, nieraz człowiek spędzał dwie noce, żeby przeprowadzić yy, Williego przez, <laughs> przez jakąś salę.